Chyba nie muszę wam mówić, że osoby te w większości nie mają żadnych dokumentów i nie wiadomo, kim oni w ogóle są. A w jaki sposób są weryfikowani? Otóż na podstawie tego, co powiedzą. I tym razem również nie musicie mi wierzyć na słowo, bo takie właśnie informacje wypływają wprost od Straży Granicznej.
Strona niemiecka odmówiła wjazdu na terytorium Niemiec grupie cudzoziemców. I mieliśmy tych cudzoziemców zidentyfikowanych, jeżeli chodzi o ich dane osobowe, tak, personalne.
Mhm. A w jaki sposób identyfikujecie właśnie, skąd wiemy, bo rozumiem, że oni nie mieli ani paszportów, ani wiz, ani dokumentów żadnych.
W tym konkretnym przypadku, proszę też wybaczyć, że nie będę operował zupełnie szczegółami, ale rzeczywiście większość z nich nie miała żadnych dokumentów, więc my po pierwsze bazujemy na informacji zgłaszającego, tak, a strona niemiecka takie ustalenia dotyczące tożsamości robi, więc mamy informacje od strony niemieckiej dotyczące danych osobowych. Ponadto potem, po, a w tym przypadku te osoby były zatrzymane przez nas, dokonujemy również czynności sprawdzających własnych, tak?
Czyli weryfikujecie te informacje otrzymane.
Dokonujemy Do, tak, weryfikujemy, dokonujemy czynności też procesowych.
Czyli tak właściwie nie ma żadnego procesu, który miałby sprawdzić, czy nie są to osoby zamieszane na przykład w działalność terrorystyczną albo w inne nielegalne aktywności.